No dzień dobry, witam bardzo serdecznie widza Hollow Knightowego, widza Silksongowego i widza bodajże środowego. Wracamy, no siadam do tego tak naprawdę od razu za tym samym razem, w którym skończyliśmy odcinek poprzedni. Stwierdziłem, że pora to po prostu ruszyć, zrobić, przejść. Może nie całego Silksonga naraz, bez przesady, ale żebyśmy chociaż ruszyli dalej tą fabułę, bo sam się bardzo tym interesuję, jakby mam cały los Pharloom do odkrycia, prawda? Więc zobaczmy, ała. Czym ta gra mnie nagrodzi tym razem? Ostatnio dostaliśmy wpierdziel od kilku przeciwników, to dlatego, że nie byłem w ogóle przygotowany na to, że ten wpierdziel dostaniemy, bo nie wiedziałem, że będzie tu jakaś arena z przeciwnikami. Także ja się po prostu wyleczę. Ci wrogowie wyglądają creepy w cholerę. Mają jakieś nowe ataki, o których ja nic totalnie nie wiem, więc zobaczymy, na co ta gra mi tak naprawdę dalej pozwoli. A, to są ci nasi strzelający koledzy w takim razie, co? Ja nie mam za bardzo możliwości walczenia z nimi, jak z tego co ja widzę. Z tego względu, że my mamy bardzo podstawowe narzędzie. Ja nie umiem walczyć z tym Hunter's Crestem. Mówię, no ja nie umiem walczyć z tym Hunter's Crestem. Nie uczyłem się walki tym crestem, bo nie uważałem tego nigdy za potrzebne. Myślałem, że zawsze będę mógł korzystać z tego mojego, powiedzmy, ulubionego cresta. A ci przeciwnicy zaczynają być tutaj dosyć wymagający z tego co widzę. Wyleczmy się, jakby coś złego jeszcze się miało zadziać. Okej, mogę iść w dół. Tyle dobrego. Mówię, nie wiem, gdzie ta gra mnie chce zaprowadzić. Nie mam zielonego pojęcia. Chciałbym mieć. Mogę się przebić w tą stronę przynajmniej. Teraz w tą. Lecimy dalej w dół. Jakby ci wszyscy przeciwnicy byli opętani, teraz tak to przynajmniej wygląda. Ale przez co? To wygląda jak Void z pierwszej części. Ała. Co się ze mną teraz wydarzy, co? Bo to wygląda, jakbym miał znowu upaść. I znowu jesteśmy mega wolni, więc tutaj jakby ruszamy dalszą część fabularną, tak? Czy coś jeszcze się zadzieje? No tutaj rozumiem, że mamy spaść. Spoko. Spadniemy. I co dalej? No to wygląda, jakby nasza postać już miała nie wstać dosłownie. Aha. Aha.
I co teraz? Halo, gra. Słyszę dzwoneczki. Czy to jest? Sherma, dzień dobry. Tu, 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 tu. Czy ty mnie uratowałaś, koleżanko? Hoi, Red Maiden. This a prayer answered to see you safely wake. Little Sherma, what has happened here?
Inventra.
To our safe haven, our home, this is what's left of it after the great breaking began. There was that terrible noise from above, everything shook and fell apart, and the black thread sprung up from the haven. Many a poor pink pilgrim has already been lost to the destruction. You might have been too, if not for some fleeing pilgrims who found you, fallen and carried you back to us.
Cadestre.
That black threads, I may understand their source. I must speak with the old caretaker. Do you know what has become of him? I see he has left you his grub.
Aga Libenda.
Okej, czyli ja teraz będę szukał tamtego zioma. Jakaś nowa misja może? Nie? Ławeczka by się przydała, to na pewno. Ja tu ławeczka była, więc pierwsze co robimy, to wracamy do mojego ulubionego cresta, czyli do Wanderera. No i oczywiście, że gra mi wywaliła rzeczy, które miałem już założone. Kompasik, dzień dobry. I teraz wiem, co się ze mną dzieje i gdzie mnie gra teraz chce poprowadzić, co? Do Bone Bottom aż. Do Moss Grotto. Okej. Okej, okej. Okej. Ruszajmy w takim razie do Moss Grotto. A pytanie, czy Terminus, w sensie czy nasze teleporty tutaj będą działały, czy się wywaliły na... No właśnie, teleporty mi się wywaliły na brzuszek. Także musimy z buta się w większość tych miejsc udać. No to akurat jest dosyć słabe. Ćmy w ogóle nie żyją, nie respią się nawet. Kurde, coś się w tej lokacji wydarzyło. Naprawdę chętnie to odkryję. Dobra, ty nie jesteś przeklęty przez tą czarną maź przynajmniej. To mi się akurat bardzo podoba. No ja chcę się udać do stage'a w takim razie. W sensie do teleportu przy stage'u. Ty jesteś przeklęty. Nie podoba mi się to. Nawet bardzo. Ty nie jesteś przeklęty, ale dobra, bo tutaj powinno być... Dobra, jest teleport, a jest ławka? Jest ławka i Terminus dalej żyje, ale dobra, my sobie weźmiemy teleport w takim razie.
Czym ty jesteś? Czym ty jesteś, cholera jasna? Gdzie ja jestem? Jestem w tych Bellwaysach, ale co ja tu robię? Halo? Bell Eater? Czy ty mi zjadłeś mój transport? Jak ja mam cię bić? Tylko w te konkretne części ciała, które wystają? Bo nie wiem. Tak to wygląda, jakbym go mógł bić tylko konkretne części. A to mi się akurat nie podoba, bo ja dość mało HP mam w tym momencie. I ja nie byłem przygotowany na takie walki. Wyleczyć by się wypadało. Czyli teraz leczonko. W sensie to na razie nie wygląda na ciężką walkę. W sensie może być żmudne, ale raczej nie będzie ciężkie. Co tym razem? Arena się powiększyła. Rozumiem. A jak mam z tobą walczyć w tym momencie? Was jest dwóch, czy ty masz tyle części ciała, kumpel? No ja wiadomo, że będę bił w tą część, którą będzie prościej pokonać. A wydaje mi się, że zdecydowanie prościej będzie pokonać właśnie tą część strzelającą. Bo to wygląda tak, jakbyśmy przeszli pierwszą fazę, bo ta arena się powiększyła, no i po prostu sobie tu egzystujemy. Jezu, ta kostka jest zarąbista, dlaczego ja z niej wcześniej nie korzystałem? A to się wydaje zarąbistym trinketem, to mi neguje większość obrażeń, które ja otrzymuję. W sensie, może nie większość, ale dużą część. Tylko że trochę unikać trzeba faktycznie. Aha. No dobra, to dojdźmy do tej fazy i do was wrócę po prostu. Dobra, i widzimy się w fazie drugiej. No co prawda jeszcze raz po drodze się wywaliłem. Ale przynajmniej mniej więcej wiem, czego po tej walce się już spodziewać, a przynajmniej po tych fazach, z którymi już mam do czynienia po prostu i wydają się one nie aż tak skomplikowane, jak mi się wydawało. Po prostu większość ciosów tych wrogów trzeba unikać, a nie się pchać na pałę w walkę, czyli coś, co ja osobiście bardzo lubię robić, czyli niestety no nie mogę się wpychać na pałę w walkę z wrogiem, tak?
No niestety, muszę troszkę bardziej uważać na naszą postać i się leczyć najzwyczajniej w świecie o tyle serc, ile tylko mogę. Mogę odbijać te pociski, co jest też bardzo ważne w tym wszystkim, bo umiejętność odbijania tych pocisków też może się przydać. No ale sama walka wydaje mi się, że przez to może zająć troszeczkę dłużej niż zajmuje ona normalnie. Ten boss w ogóle non-stop się gdzieś przesuwa. Wydaje mi się, że ta arena jest po prostu coraz większa z chwili na chwilę. No i cholera jasna, dałem się trafić. Dobra, zaraz trzeba się będzie podleczyć troszeczkę, ale już mamy te możliwości przynajmniej. Chociaż nie, jeszcze raz dostanę i wtedy się dopiero wyleczę. Trzy ataki i my atakujemy kilka razy. Pogo. Przy Pogo muszę też pamiętać, że mogę chociaż raz go uderzyć i wtedy nic złego mi się nie stanie. Tutaj wydawało mi się, że jestem bezpieczny. Dobre leczonko. Zrąbałem sprawę. Nie wiem, ile ten boss ma życia. Wiem, że ja tego życia mam troszeczkę więcej niż bym chciał mieć, bo się przynajmniej dobrze leczę, tak? Się przynajmniej dobrze leczę, nieważne co by się tu nie zadziało, przynajmniej to mi jakkolwiek wychodzi. Okej, tylko atak z góry, coś nowego. Oho. Trzecia faza, prawda? Mój Belbeast wrócił. Gdzie jesteś? Wróć do mnie. Wygrał? Wróciłeś, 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 chodź, pogłaskam cię. Ty mówisz? A nie, ty robisz. Mogę z nim zagrać? Czemu ja z nim gram? Co tu się wydarzy w tym momencie? Ojeju! Małe belbiścionka! Ej, jakie to jest urocze! W cholerę urocze. Learned the Beastling Call. Okej, mogę zmimikować pieśń Belbista. I to jest osiągnięcie za to Bonded. I co teraz? I teraz ty się z małymi pojawiasz. Ej, to jest tak urocze. Ale dobra, udajmy się do Bone Bottom, zobaczmy, dokąd ta gra nas zaprowadzi. I oni z nami biegną. Mam nadzieję, że nie ma tu więcej Bell Eaterów w takim razie.
Ja mogę sobie z wami grać. I wy mnie wciągacie gdzieś pod ziemię, <laughs> okej? Nie będę wnikał. Ważne, że mogę tędy wyjść. I gdzie jest mój cel podróży? W Moss Grotto, prawda? Tak, ale z tym drugim zejściem muszę zejść wtedy, rozumiem. Winda w ogóle się zawaliła. Rozumiem. A bardziej chciałbym zrozumieć. Tutaj muszę wejść w Ruined Chapel. I gdzie ja teraz jestem? Koraliki. Koraliki są spoko.
Wenera.
Cowards, here you hide, even as you cause your own land demise. Czy to jest szamanka z pierwszej części? Snail Shamans.
Vienta!
You bound it to that void. Ale oni wyglądają jak z Voidu. Ja przepraszam, że ja nie czytam dialogów, ale ja tą historię sam sobie jakby czytam z tego, co tu się dzieje.
Fadastama.
A wygląda to naprawdę. Dobrze, mogę tu odpocząć. Mi się nadpisała ta lokacja. Czy wy mi dacie jakiś quest, jak z wami osobno pogadam?
Megina Fora.
Bo jesteście chyba jedynymi NPC-ami, które mogą coś jeszcze zrobić. Dobra, z tobą skończyłem rozmawiać. Z tobą już nie mogę. Tu jest jakaś tablica. A gdzie mnie teraz gra chce poprowadzić? Do Deep Rocksów. Okej. Ale gdzieś tam w spoilerach mi migło, że jest bardzo dużo rzeczy ekskluzywnych dla aktu trzeciego. Więc jedną rzecz chciałbym zobaczyć, skoro już tu jesteśmy. Dajcie mi chwilę, chociaż jesteśmy koło Wormwaysów. Nic się nie stanie, jak z wami do tych Wormwaysów pójdę, co? Tak mi się przynajmniej wydaje, że się nie obrazicie, jak stwierdzę, że chcę troszkę pozwiedzać jeszcze. Bo w Wormwaysach coś jeszcze powinno na mnie czekać. Przynajmniej tak. Ale tu jasno świeci to wszystko na niebiesko. Dosłownie tutaj wszystko się jarzy w oczach i ja chyba idę w stronę tego światła i bardzo dobrze. Tylko czy ja mam iść w tą stronę, czy w jeszcze inną? Wydaje mi się, że idę w dobrą. Właśnie chcę zobaczyć, czy mnie questy będą prowadzić w to miejsce. Czy ja sam muszę te miejsca sobie odkrywać, bo jeśli tak, to zanim ruszymy główną fabułkę... Oho!
To ja bym sobie bardzo chętnie to wszystko poodkrywał. Plasma Fight Zango. O nie, to jest ten, który plazmę zbierał. Ta plazma go przejęła w tym momencie, czy co? To jest przykre bardzo. Ale no widzimy rozwój tych postaci, to mi się w cholernie podoba. Że my widzimy faktycznie, co się dzieje z tymi postaciami dalej. To ile ty masz Zango życia? I fas. Wyglądało, jakbyś był jakimś bossem. I ty we mnie nawet nie trafiasz, ja mogę cię non-stop klepać. Ej, to jest bardzo przykra postać. W takim razie. A ty masz jakąś drugą fazę. Ważne, że mogę się leczyć. Przynajmniej o dwa serca mi gra pozwoliła. No ty cholero jedna. Bardziej cholerniku. Czy ty możesz mnie nie pokonywać zaraz? Ja nie chcę, żeby mnie jakiś Zango pokonał. Ja tutaj wolałbym jednak pokonać go, zanim tu mi się krzywda jakaś większa wydarzy. O tyle dobrze, że mam możliwość leczenia się i to bardzo prostą, bo ta walka nie wydaje się być ani trochę skomplikowaną, tylko tutaj moje braki umiejętności grania w grę wchodzą. Ja prawie bym zginął. Dobra, Zango, ja cię przepraszam, ale ja się muszę wyleczyć, zanim ty mnie uderzysz jeszcze raz. A ja się mogę dać przez ciebie bić, ale daj mi też się leczyć z tego wszystkiego, bo ty się wydajesz mieć bardzo dużo zdrowia, kumpel, wiesz? Zresztą widzimy, że ty masz tego zdrowia cholernie dużo, bo cię klepiemy już x czasu, dostając minimalne obrażenia przez ciebie i padł. Padł Zango. To tyle z tej lokacji, tu nic więcej nie ma? Tu tylko była historia Zango dalej pokazana? No dobra. Niech grze będzie, że my jedyne co mieliśmy tu zrobić, to pokonać Zango. Ale może dzięki temu ta lokacja trochę, nie wiem, odżyje, bo ona wygląda teraz strasznie taka... Jak strasznie przekolorowana, o, wiecie chyba, o co mi chodzi. Dobra, ale to oznacza, że te wszystkie ekskluzywy, powiedzmy, dla tego aktu nie będą pokazane mi na ręce, więc my nie możemy ruszyć fabuły aż tak bardzo, jakbym chciał. Wypadałoby jeszcze jednak troszeczkę tutaj, aha, pozwiedzać. Aha.
Przekleło mi ślimaka. Rozumiem. Ale dobra, faktycznie ruszmy sobie może w dniu dzisiejszym większą część fabularną. Zobaczmy, dokąd ta gra mnie jeszcze chce doprowadzić. Ja wiem, że jeszcze kilka odcinków przed nami jest, co mnie bardzo zadowala. A przy okazji wiem, że musimy udać się w Deep Dogsy, bo to w Deep Dogsach jakaś niby dalsza część na nas czeka. My już 20 minut w ogóle mamy na liczniku. Ale widzę, że to wszystkie lokacje są tak przeklęte. A my mamy iść do Kowala? No proszę. A akurat do Kowala bym się udał sam z siebie. A przy okazji możemy pozwiedzać, gdzie są wszyscy ludzie z Deep, w sensie moby z Deep Dogsów. Oni tak jakby wyparu znikli. Tak to przynajmniej wygląda. Jest ławeczka, więc jest super. Odpoczniemy sobie troszeczkę. I co ty mi... Halo?
Da fenestra.
Forge Data.
Samene.
Okej. Ja mogę z tobą pogadać?
Samene. Fa viono.
Shard bundle, no nie. Co ja mam zrobić?
Purovara.
Nie.
Mario.
If you're planning pass below the one to assist you, we must remain by the forge always.
Samene.
Ty masz mi pomóc?
Nesvie.
Ballow, tak.
Wenera.
Okej, to z nim miałem pogadać.
Tania yen.
Ciekawie. Co teraz? Co się ze mną wydarzy? Co się ze mną wydarzy, gro? Gościu, gdzie ty poszedłeś? Do tego Beldomku. O Jezu, to jest... Dobra, mam złe wspomnienia z Beldomkiem. Ale niech będzie, że do Beldomku pójdziemy. No mówię, to są wspomnienia z Wietnamu dla mnie w tamtych lokacjach. Ty jesteś przeklęty, super. Ale ja nie mam zamiaru z wami przeklętymi walczyć. Ałaj, chyba dobrze, że nie mam zamiaru z wami przeklętymi walczyć, bo wyglądacie bardzo, bardzo nieprzyjemnie, a tutaj czeka na mnie ławeczka. Przynajmniej czekała. Ta mapa się na tyle zmienia, że nie wiem, co tu na mnie czeka, a co jeszcze zniknie. No ale daleko nie mamy. Daleko nie mamy, więc chociaż tą część mam nadzieję, że sobie jeszcze jakoś dzisiaj zwiedzimy. Tam byłem. Tam jest arena, którą jeszcze wypadałoby przejść. No a tutaj czeka na nas po prostu prosta droga, tak? Po prostu prosta droga. Raczej mi krzywdy nie zrobi. A przynajmniej tak mi się wydaje. Tu nie mogę nic zrobić. O, tu jesteś. Dzień dobry. Co mi zrobisz? Bo jest tu jakaś maszyneria, więc może z tą maszyną coś będzie związane. Diving belki. A czyli to jest do nurkowania? Dobra. Zanurkujmy w takim razie. Tylko gdzie? A mogę rozmawiać. I wish to depart. Okej. Sit on the bench. Siadamy, będziemy się travelować, ale gdzie? Gdzie ja się przenoszę, gro? Jakbym przez środek lawy leciał. Rozumiem, czyli to jest dzwon, tak jak w średniowieczu mieli do nurkowania, tak my mamy dzwon do nurkowania w lawie. I co się ze mną teraz wydarzy? Ta skorupa jakby się rozwalała, a ja jestem w lawie. Halo, gra? Czy ja umarłem? Nie no, wątpię, bo ta gra nie jest tak skonstruowana, ale... No, ciekawe rzeczy się tu dzieją, muszę przyznać. Is, take, r, l, bla, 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 bla. Czyli jakieś zakłócenia mamy, rozumiem. Gdzie ja jestem? A dziuba, a dziuba, dziuba. A baba. Mogę odpocząć. I gdzie ja wyjdę? Nie mam mapy tej lokacji. Więc to jest dla nas coś nowego. To rozumiem. No to pozwiedzajmy, jak mamy coś nowego. No to pozwiedzajmy. W sensie fajnie by było znaleźć ławkę, ok? Ja kojarzę te robaczki z pierwszej części. I one były w Abysie. Czy Abys aż tak bardzo się rozciąga, że on jest... Tak, to jest Abys. I to są dosłownie robaczki z pierwszej części gry. No to już nie są robaki z pierwszej części gry. To są jacyś nowi wrogowie. Dzień dobry. Badam sobie grę sytuację po prostu. Także jak możesz mi powiedzieć... Ała. Okej, bardzo nieprzyjemni przeciwnicy, rozumiem.
Au. Dobra, fajnie by było pokonać tego wroga. Ale widzę, że to mi nie jest pisane, bo dostanę w pierdziel tysiąclecia. No. Uuu. A co to? Aha. Co to? Zostaw mnie. Czemu tu jest jakiś spawner duży? I czemu ty tak tyle mnie bijesz? Ja się bardzo chętnie tu wyleczę. Gra mi dała szczęścia troszkę przynajmniej. Zostaw mnie. No. Daj mi spokój. Oj, ten abys będzie problemem. Jak jakieś ławeczki nie znajdę. Ja zwiedzam na razie górą, bo się trochę <laughs> boję chodzić dołem, co nie? Patrząc na tych wrogów. I na moje jedno serce. Dużo kolce. Tamtędy kiedyś trzeba się będzie też przelecieć, bo tam może być jakieś ukryte przejście. Ale może nie dzisiaj. Dzisiaj to ja bym wolał zgarnąć leczenie. To nie jest ławka, prawda? Nie. A może w prawo będzie ławka? To dosłownie wygląda jak Abyss z pierwszej części, co nie? To dosłownie wygląda jak Abyss z pierwszej części gry. Jest ławka. No i co z tego, że gra mi pokazuje, że coś odkryłem, jak tutaj nie ma nawet mapy. Tu nawet nie ma map. Mapa. I Abyss jest duża. Dobra, my sobie tak, pójdziemy najpierw w lewo. Potem wrócimy na ławkę i nad tym skończymy ten odcinek po prostu, wiecie? Bo my mamy jeszcze co tu zwiedzać. My mamy jeszcze co tu zwiedzać, a ja sobie chyba siądę od razu do odcinka numer 3 w takim razie. Ile to jesteś, na ile to jesteś hitów? Mało. Czyli ja jestem w stanie tutaj przez ciebie przejść.
A co znajdę tutaj? Okej, to jest historia. Część historii, powiedzmy, tego miejsca. Czyli tutaj nic więcej nie znajdziemy. No czyli dosłownie takie miejsce, żeby po prostu wejść. A to dobrze, bo znaczy, że w to miejsce nie trzeba będzie się jeszcze wracać. A mnie to nawet zadowala. Bo to znaczy, że pójdziemy na ławkę, skończymy sobie odcinek i będę ruszał dalej w nasz wspaniały abys. Także ja mam nadzieję, kochani, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zachęcam was do zostawienia łapki, komentarza czy subskrypcji, a my słyszymy się już jutro o godzinie 17. To tyle ode mnie, trzymajcie się, na razie i cześć, miłego dzionka, bye!